Cześć! Dzisiaj zapraszam na filmik, w którym przymierzymy sobie ciuchy z wyprzedaży z Reserved. Właśnie odebrałam paczkę, więc będę chciała sobie je przymierzyć i zrobię to razem z Wami. No więc tak, pierwsza rzecz, jaką zamówiłam, to taka koszula. Koszula taka, wiecie, ona ma taki dość grubawy materiał. Jest bardzo gniotliwa, jak widać, ale mi to nie straszne, bo ostatnio mam parownicę, więc sobie z tym poradziłabym. Ale wydaje mi się, że chyba jest troszkę za duża, wiecie? Jakby rękawy zaczynają się tutaj. Nie wiem, czy to tak ma być, no bo w sumie jakby się zaczynały tutaj, to by było też dziwnie, nie? Bo to nie jest koszula z rękawami 3/4, więc może to po prostu tak ma być. Wydaje mi się, że jest taka troszkę duża. Ja ogólnie większość, chyba wszystkie rzeczy brałam tutaj w rozmiarze L. Podobają mi się jej guziczki. Przybliżę do Was. Ale czy ja ją mam sobie zostawić? Nie wiem. Naprawdę nie wiem, bo z jednej strony wygląda ok. Jeszcze sprawdźmy, jak będzie wyglądała wkasana, wiecie, w spodnie. Tył sobie można tam jakoś wywinąć. No niby jest fajna, bo wiecie, zakrywa pupę, ja lubię takie. Ale czy ja ją będę chciała zostawić? Nie wiem, naprawdę. Chyba będę musiała się skonsultować z koleżankami. Nie wiem. Nie jestem przekonana. A jak nie jestem przekonana, to może lepiej nie zostawiać. Nie? Po co mi rzeczy, do których nie jestem przekonana? Także chyba niestety jej nie zostawię. No dobrze, mam drugą, ale ta jest niemalże przezroczysta. Wszystko przez nią widać. Też jest gniotliwa. No to jeżeli już miałabym się zastanawiać, to prędzej zostawiłabym tamtą niż tą. Ta niestety. To nie jest coś, co ja bym nosiła, bo wiecie, musiałabym mieć ciągle coś pod spodem, a po to się kupuje lekką koszulę, żeby nie musieć zakładać nic pod spód i żeby było nam na przykład przewiewnie, nie? Jeszcze tu... Ojej, a w ogóle jak podnoszę ręce, to nie. Nie, zupełnie nie. Teraz poprzymierzamy sobie spodnie, bo mam ich chyba 4 pary, więc to są pierwsze. I powiem Wam szczerze, że ja mam chyba w domu takie, tylko że troszkę bardziej ciemne. I wydaje mi się, że sobie te zostawię. Dobrze się w nich czuję. Raczej chyba też dość dobrze to wygląda. Nic się jakoś tak zbytnio nie odznacza. Z tyłu wygląda to tak.
One są z serii Slim Push Up. Oczywiście były brane w rozmiarze L, tak jak wszystko, ale że poszukuję właśnie takich jaśniejszych, bo zostały mi same granatowe, bardzo ciemne albo czarne, więc może sobie je po prostu zostawię. Chyba wyglądają dobrze. No, okej. Sprawdźmy kolejne. Okej, drugie prezentują się tak. Te są z kolei z serii... A nie, te też są z serii ten Slim Push Up, bo faktycznie brałam dwa kolory po prostu z tego samego. No nie wyglądają też źle, ale nie wiem, czy je sobie zostawię. Chyba w tamtych poprzednich, co byłam przed chwilą, czułam się lepiej. Te mam wrażenie, wyglądają, jakbym była większa niż jestem w rzeczywistości. Ale co jest fajne, co jest plusem, to słuchajcie, ostatnimi czasy zaczęli robić takie spodnie, których nie muszę skracać, nie muszę podwijać. Bardzo mi się to podoba, bardzo się nad nimi zastanowię, bo tak jak mówię, no poszukuję jasnych spodni. Jeszcze się zastanowię i przemyślę. No dobrze, mam też takie. I powiem Wam, że coś mi się w nich nie podoba. Nie podobają mi się, jak się układają, bo tutaj wiecie, jest takie proste, proste, a tu nagle bum, taka bombka. Także ich sobie zapewne nie zostawię. No niestety, to nie jest to, czego szukałam, to nie jest to, czego oczekiwałam, także szkoda bardzo, bo również nie musiałabym ich skracać, wiecie? Nie musiałabym. No ale nie podoba mi się to, jak one wyglądają. Nie, tych sobie nie zostawiam. No dobrze, mam też takie siwe spodnie. Siwych nie mam w ogóle żadnych spodni. Ale tu chyba będzie ten sam problem, co w tych, co przed chwilą mierzyłam. Również mamy tutaj tak, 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 tak i pium. I to mi się nie podoba. No, niestety. Szkoda, ale chyba ich sobie jednak nie zostawię. Czy ja chcę je zostawiać? Nie wiem. Nie wiem. Naprawdę się zastanowię. Chyba może niekoniecznie. Ok, zostały mi same sukienki teraz jeszcze. I w ogóle w opisie, gdzieś tam na stronie było napisane, że jest to pudrowy róż. No ja się z tym nie zgodzę. Moim zdaniem do różu to temu w ogóle daleko. Dla mnie to jest taki kremowy albo złamana biel, ale pudrowy róż to moim zdaniem nie jest. Czy ona mi się podoba?
Ogólnie tak, tylko coś mi tutaj, nie wiem, czy nie wzięłam sobie za dużej. O, chociaż może ją, doczekajcie, zasupłam. Na pewno dużym plusem jest to, że ona ma tutaj kilka warstw, więc nie prześwituje bielizna. Nawet jak podniosę ręce, to długość tej sukienki jest taka w miarę bezpieczna, nic się tutaj nie powinno złego wydarzyć. Trochę z tyłu mi się nie podoba, że to się tutaj tak zbiera, wiecie? Może musiałabym przemyśleć kupno o rozmiar mniejszej tej sukienki, bo nie wiem, no jeszcze się zastanowię nad nią. Sprawdzę w ogóle, czy jest, no bo w sumie tutaj no dużo, dużo luzu jest, więc może bym się właśnie zastanowiła nad tym rozmiarem mniejszym. Przemyślę to. Przemyślę, sprawdzę, czy jeszcze jest dostępny rozmiar mniejszy, a tą chyba odeślę. Szkoda, bo jest ładna, ja lubię groszki. Ta ma właśnie takie, wiecie, groszki na sobie. Ma falbankę. Trochę mi się nie podoba to, że ona jest taka wymięta. Ale no dobra, no wiadomo, to jest, przymierzam to, co wyjmuję z paczki. Nie będę tego wcześniej przygotowywać. No nie, ona jest chyba troszkę tutaj za duża. No niestety. Sprawdzę, czy jest mniejszy rozmiar. Jak jest, to może sobie zamówię po prostu mniejszy. Kolejną mam taką czarną sukienkę i wiecie co? Ona jest taka sztywnawa. Ui. Jest ładnie tutaj wytaliowana. Tutaj troszkę pod szyją jest dla mnie, mam wrażenie, troszkę za ciasna. Jakoś mi to tak niekoniecznie pasuje, ale <laughs> mam problem, żeby ją tak ocenić do końca, bo nie mogę jej do końca zasunąć. I wiecie co? Chyba będę musiała po prostu poprosić męża, żeby mi ją do końca zapiął i wtedy się, że tak powiem, zastanowię nad nią bardziej. Ogólnie podoba mi się to, że ona jest tutaj, tak wiecie, troszkę wytaliowana. Materiał ma taki ala welurowy. Nie wiem, czy nie byłoby w niej po prostu bardzo gorąco. No ale. O, tutaj troszkę wystaje. Nie wiem, może jak będzie bardziej spięta, to wiecie, to po prostu... No nie, bo ja nie dam rady sama tego bardziej zapiąć. No nie mogę jej zapiąć do końca, więc nie mogę jej do końca ocenić. Ale raczej chyba jej sobie nie zostawię. Tutaj jest jakoś tak troszkę za bardzo chyba wycięta.
No nie wiem. Nad nią się będę musiała po prostu zastanowić, przemyśleć, no bo co? No i poczekam, zobaczę, czy będzie, jak będę się w niej czuła, jak będzie do końca zasunięta. No dobra, mam też taką granatową sukieneczkę. Ona jest taka luźnawa, powiem Wam szczerze. Z tyłu wygląda tak. Ona ma tutaj taką podszewkę. Podszewkę i na to jest taka druga warstwa. Tam ogólnie, jak ją zobaczyłam, to z jednej strony mi się podobała, a z drugiej strony trochę bałam się tej falbanki, że będę wyglądała tak, wiecie, ciotka klotka. <laughs> No nie wiem, jakoś tak... Ale chyba nie jest zła, powiem Wam szczerze, ta falbanka. Bardzo sobie rozważę zostawienie jej. Jak podniosę ręce, to też jeszcze długość jest taka w miarę bezpieczna. A jeżeli będę uznawała, że jest niebezpieczna, <laughs> na przykład do pracy, wiecie, to może założę sobie tutaj jeszcze ten pasek taki. Nad tą się bardzo zastanowię. No więc, podsumowując, <laughs> zobaczcie, jaka sterta rzeczy w ogóle. Nie jestem pewna co do tych jasnych spodni, tych push-up. Zastanowię się bardzo. Te granatowe, te, chyba sobie zostawię. Tak na 90% je sobie zostawię. Jeśli chodzi o tą koszulę, tą taką przezroczystą, to niestety, ale ona u mnie na pewno nie zostanie. Ta, która co prawda nie była przezroczysta, ale chyba też do końca mi się nie podoba, więc raczej też jej nie będę zostawiać. Mam tutaj jeszcze te sukienki. Tą czarną, tak jak mówię, no nie jestem w stanie do końca ocenić, bo no nie wiem, jak ona będzie tak oficjalnie, ostatecznie wyglądała, więc jeszcze się nad nią zastanowię, ale pewnie pójdzie do zwrotu. Ta jest, ogólnie jest bardzo ładna, bardzo mi się podoba, bo ma te kropeczki i tak dalej, ale wydaje mi się, że chyba jednak ten rozmiar to jest o rozmiar za dużo. I jeżeli będzie taka, to jeszcze sobie po prostu zakupię. Te siwe spodnie chyba jednak zwrócę, po co zostawiać coś, do czego nie jestem przekonana. No i tak samo te spodnie, w których też mi się coś tam nie do końca podobało, więc tych też raczej sobie zostawiać nie będę. No i jeszcze ta sukieneczka, ale ją tak na 90% zostawiam. Także to by było już wszystko, co miałam Wam dzisiaj do pokazania. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. Jeśli tak było, to oczywiście proszę o zostawienie dla mnie łapki w górę, zasubskrybowanie mojego kanału, żeby być na bieżąco. No i co? Widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!